Bright eyes, burning like fire. How can the light that burns so brightly suddenly burn so pale? Bright
Wodnikowe wzgórze. Wizja.
Masz szczęście, że mam sprawę do załatwienia. Idę odwiedzić inne miejsce i starego przyjaciela, Długie Uszy.
Berek, ty gonisz.
Myślałam o mojej królikarni, Czerwony Kamień. Nie byłam tam, odkąd porwali mnie Frafanie z grupy Werbena. Żyjąc w niewoli, wciąż marzyłam, że kiedyś wrócę do domu.
Nie jesteś szczęśliwa na Wodnikowym Wzgórzu z nami?
Oczywiście, że jestem. Jesteście cudowni, a to miejsce jest idealne dla królików.
Ale to nie twój dom.
Chciałabym zobaczyć Czerwony Kamień.
I zostać?
Mm.
Obiecuję, zabiorę cię tam, Prymulko.
Dziękuję, Leszczynku.
Czerwony kamień jest pusty i wymarły. Istnieje tylko w twojej wyobraźni.
Co się z nim dzieje? O czym on mówi?
To jest wizja.
Przykro mi, Prymulko. Nie chciałem tego zobaczyć.
Nie, mylisz się. Czerwony kamień wciąż tam jest. Naprawdę.
Prymulko...
Nie, nie chcę tego słuchać. Mówicie okropne rzeczy. Czerwony kamień istnieje.
Nie martw się, Piątku. To nie twoja wina.
Tylko myśl o domu trzymała ją przy życiu. A ja pozbawiłem ją tych marzeń.
Tak szybko nie rezygnuje się z marzeń.
Może się pomyliłem. Może w Czerwonym Kamieniu nic się nie stało.
Tylko w jeden sposób można się o tym przekonać.
Ja się tu wszystkim zajmę. Uważajcie na siebie!
Dwa zakochane serca w miłosnej podróży.
Podróż to jedno, a co zastaną na miejscu, to drugie.
Berek, goń mnie!
Wiesz, że potrzebujemy świeżej słomy na posłanie. Nie znoszę zapachu zatęchłej nory.
Jeżynko, Jeżynko, jesteś tyranem. Odkąd tu przyszliśmy, nic, tylko harujemy. Nie byłoby miło przez jeden dzień poleżeć na słońcu?
Mm, niestety, Leszczynek nas nie oszczędza.
O, to niesprawiedliwe, Piątku. O co chodzi?
Zemsta w jego sercu. Zabójca powraca. Nienawiść i zemsta do ataku doprowadza.
O, nieźle. Mamy nowe problemy.
Kim jest ten zabójca?
To łasica, z którą walczyliśmy na wiosnę. Przychodzi po nas. Przybywa!
Nie ma przejścia na drugą stronę. Nie przepłyniemy, bo się nie wydostaniemy na brzeg.
Czerwony kamień jest daleko, bardzo daleko. Nie znajdziemy go siedząc tutaj.
Nie, nie sądzę, żeby...
Daj spokój. Musimy się ruszyć.
Prymulko, zaczekaj. Na pewno chcesz tam wrócić? Fryz każe żyć dniem dzisiejszym i jutrzejszym, nie przeszłością.
Przez cały pobyt w Efrafie nie miałam przed sobą przyszłości. Teraz chcesz, żebym o niej zapomniała? Znajdę drogę do domu. Z tobą lub bez ciebie.
Oh.
Ta sama łasica wraca jak zepsuta ryba. Dobrze, Kichar jej poszuka.
Daj znać, kiedy ją zobaczysz. Dołku, musisz koniecznie ostrzec wszystkich na wzgórzu.
Powiem im, że łasica nadchodzi. Muszą więc się oddalić lub skryć głęboko pod ziemią.
Dobrze. Jeśli łasica sądzi, że znajdzie tu jedzenie, mocno się zdziwi. Ruszaj.
Pośpieszcie się, każde wejście musi być zasypane przed zachodem słońca.
Daj spokój, przecież się śpieszymy.
Nie życzę sobie pyskowania. Zabezpieczę królikarnię, nawet jeśli padniesz ze zmęczenia. Jasne?
Kiedy Leszczynek nas popędza, jest bardziej uprzejmy.
Koniec piątku. <laughs> Mam tego dość. Muszę odpocząć. Uff.
Wracaj natychmiast do pracy, ty leniwy futrzaku, albo rzucę cię na pożarcie łasicy!
Nie musisz tak wrzeszczeć, Czubaku. Jastrzębiec bardzo wytrwale...
Nie mam zamiaru dyskutować. Jestem szefem i będzie tak, jak każę. Do roboty!
Im szybciej wróci Leszczynek, tym lepiej się poczuję. Ty i te twoje piekielne wizje. Gdyby nie one, nie mielibyśmy takich problemów.
Hej, to nie jest wina Piątka.
Jesteś przekleństwem tej królikarni. Teraz wiesz, kim jesteś.
Schowajmy się! Mam pomysł. Możemy wskoczyć do łódki i przedostać się na drugą stronę.
Nie sądzę... Płyń, Prymulko! Dobrze ci idzie! Uda ci się! Czerwony kamień, pamiętasz? Dom! To wspomnienie pomogło ci we Frafie! Nie zapominaj o nim teraz!
Nikt cię nie chce na wodnikowym wzgórzu!
Długie uszy zamknęły mnie pod ziemią. Myślały, że nie wyjdę. Głupie króliki.
Hmm, dobra robota. Teraz pomóżcie Jeżynce robić pułapki.
Już nie czuję tylnej łapy.
Poczujesz moją, jeśli zaraz nie wstaniesz.
Ostrzegłem wszystkich przed łasicą. Pardwy, kuropatwy, myszy, norniki, ryjówki i wiewiórki. Jeże trochę się boją, dlatego chcą zostać z nami.
Nie ma problemu. Zaprowadź je do nory. Świetna robota. Znakomicie. Jedzenia wystarczy nam do następnej pełni księżyca. Nie wstyd wam tak leniuchować?
Skończyliśmy już. Jamy, zapory, wszystko. Mógłbyś nauczyć się od Leszczynka, jak się zachowuje miły przywódca.
Staram się was wszystkich ratować, a nie zdobywać tanią popularność.
Akurat.
Gdzie jest Piątek?
Poszedł coś zjeść. Jeszcze nie wrócił.
Mm, lepiej go poszukam. Nikt nie powinien oddalać się od nory, gdy w pobliżu czai się łasica. Zajmijcie się czymś, albo sam znajdę wam zajęcie.
Ja tam ucieszę się na widok łasicy. Przygotowałem coś dla niej.
Nie mogę! Tonę!
Możesz! Chcę, żebyśmy zawsze byli razem! Chcę mieć z tobą tyle dzieci, ile miał L R A! Płyń!
Co tu robisz, Piątku? Zaraz będzie ciemno i wróg się zbliża.
To wszystko moja wina.
O czym ty mówisz?
Leszczynek miał rację.
To nic nowego. Powiedz, w czym miał rację.
Moje wizje. A jeśli ja wcale nie widzę przyszłości? Jeśli moje wizje prowokują wydarzenia?
Nie bądź śmieszny, zapomnij o tym.
A jeśli sprowokowałem zniszczenie Sandleford, a Leszczynek omal nie umarł przeze mnie? A ty omal nie zginąłeś w błyszczących sidłach.
To wszystko zdarzyło się nie z twojej winy.
Leszczynek miał rację. Jestem przeklęty. Muszę stąd odejść. Gdy będę daleko, moje wizje nikogo nie skrzywdzą.
Czubaku, widzę łasicę! Jest blisko! Gotowa do ataku!
Szybko, Piątku, mamy mało czasu.
Potrzebują ciebie. Lepiej już idź.
Zostań z nim. Wrócę, gdy będę mógł.
Nie zostawię cię, Piątku.
Nie znalazłeś Piątka?
Znalazłem. A z tobą będę musiał poważnie porozmawiać.
Co ja znowu zrobiłem?
Wchodzić do nory. Wszyscy na pozycję! Nie będziemy mieć drugiej szansy, jeśli nie obronimy się przed łasicą.
Musimy się pośpieszyć. Sowy polują.
Wskoczyłeś za mną do wody. Chociaż nie byłeś pewien, czy się uratujemy.
Kocham cię. Powiedziałem to głośno?
Tak, Leszczynku. Powiedziałeś.
Ktoś powie traf, ktoś szczęścia łut, a dla mnie to wprost z nieba cud. Jedno spojrzenie w blasku gwiazd złączyło nas. Ktoś powie może, że to los, a mnie prowadził serca głos. Jedno spojrzenie w blasku gwiazd złączyło nas. Żadna siła nie rozdzieli już nas, żaden mrok. Pobiegnę za tobą przez świat i przy tobie wciąż będę o krok. Uchronię cię przed najgorszym złem, bo strzec cię już będę w noc i w dzień. Dziękujmy gwiazdom za ich blask. On połączył nas.
Nadszedł czas na posiłek, długie uszy. Nadszedł czas.
Do tyłu!
O!
Poszukaj sobie łatwiejszej zdobyczy. Tu niczego nie ma.
Poczekam, aż ty przyjdziesz. Prędzej czy później przyjdziesz.
Czekaj ile chcesz. Mamy dużo jedzenia. Długo stąd nie wyjdziemy.
Nie znajdziesz tu żadnej zdobyczy. Wszyscy uciekli, jak tylko się zjawiłaś.
Jeśli tu zostaniesz, wkrótce będziesz głodować, moja droga.
Jesteśmy na miejscu. Królikarnia Czerwony Kamień. Dom. Maczku! Lawendo! Jest tu ktoś?
Nic nie czuję. Tutaj od dawna nikogo nie ma.
Piątek miał rację. Wszyscy odeszli. Dawno temu.
Kto tam jest?
Kapitan Żarnowiec!
Prymulka, prawda? Tak dawno odeszłaś stąd. Kiedy to było?
Co tu się stało? Gdzie są wszyscy?
Kto? O, odeszli. Była tu wielka choroba. Czarny królik z Inle zabrał wszystkich z wyjątkiem mnie. Dawno temu. Tak, dawno. Spójrz, tam jest Lawenda. Witaj, Szałwio. Spójrz, kto tu jest. Prymulka wróciła do domu. Co to jest? Marchewka. Znakomicie, Lawendo.
Biedny kapitan Żarnowiec.
Nie ma jedzenia. Nigdzie. Coś musi być. Tylko gdzie? Mmm, pachnie długim uchem.
Wyjdź, długie ucho, koniec czekania. Jestem bardzo głodna.
Każdej nocy śniło mi się, że wracam z Efrafy do domu. Wszyscy tu byli. Żywi. Jednak to nie była prawda. Odeszli z czarnym królikiem z Inle.
Ich duchy pozostały, bo ich potrzebowałaś. Czas je uwolnić. Masz mnie oraz wodnikowe wzgórze.
I moją przyszłość.
Nie wydaje mi się, żebyśmy tu kogoś znaleźli. To miejsce jest opustoszałe. Dziwne. Właśnie rozmawiałem z Lawendą. Powiedziała do widzenia. Maczek i inni tak samo. Bardzo dziwne.
Chodź z nami, kapitanie Żarnowcu. Na wysokie wzgórza. Spodoba ci się.
Nie mogę tu zostać sam jak palec. Wysokie wzgórza? To cudownie.
To najpiękniejsze miejsce na świecie. Do widzenia wszystkim. Dziękuję.
Nic nie poczujesz, długie uszy.
Za to ty poczujesz.
Wykop dołek, a potem go ponownie zasyp. Witajcie! Tęskniłem za tobą. Mówię to szczerze, Leszczynku.
Co tu się działo?
Było trochę zamieszania z łasicą. Pozbyliśmy się jej. Jednak piątek jest w złym stanie. To moja wina.
Tutaj wciąż coś się dzieje. Przywykniesz do tego. Jeżynko, to jest kapitan Żarnowiec, stary przyjaciel. Zostanie z nami.
Wszyscy się cieszymy, kapitanie.
To bardzo ładne miejsce. Przyjemne. Wprawdzie to nie czerwony kamień, ale trudno. <laughs> Tak, dość gęste, dobre, zadowalające. A teraz możemy wszystko obejrzeć.
Mówiłem ci. Nie mogę dłużej mieszkać na Wodnikowym Wzgórzu. Odejdź, proszę.
Nie ma mowy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Leszczynku.
Jastrzębiec powiedział mi, co się stało. Posłuchaj, Piątku, twoje wizje nie prowokują niczego złego. Ty naprawdę widzisz przyszłość.
Nie możesz tego wiedzieć. Jastrzębiec miał rację.
Niektórzy winią posłańca, gdy przynosi złe wieści. To miał na myśli.
Nie sądzę.
Pamiętasz poranną wizję o królikarni Czerwony Kamień?
Widziałem cię w porzuconym i opustoszałym miejscu.
I miałeś rację. Tylko że mieszkańcy opuścili je dawno temu. Twoja wizja niczego nie wywołała.
To się zdarzyło dawno?
Przyprowadziliśmy kogoś, kto ci o tym opowie.
Więc moje wizje niczego nie wywołują. Ja widzę prawdę.
Przecież tłumaczyłem ci to przez północy.
Ale nie tak, jak zrobił to Leszczynek.
Nie! Oczywiście, że nie.
Teraz posłuchajmy o łasicy. A ja opowiem o wyprawie do Czerwonego Kamienia.
Na przykład co?
Na przykład to, że zostanę ojcem.
O, mogłem ci to powiedzieć.
Gratuluję ci, Leszczynku.
Wspaniała wiadomość! Fantastyczna! Gratulacje!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Katarzyny Ciupak, Ewa Prugar. Dźwięki montaż Jakub Milencki. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Cezary Kwieciński, Marek Barbasiewicz, Jacek Kopczyński, Marcin Hycnar, Katarzyna Tatarak, Waldemar Barwiński, Julia Kołakowska i inni.